Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach dodatkowy materiał dotyczący mającego wczorajszą, wczoraj premierę trailera do serii Eternal Endings, czyli Fanganronpy, która pochodzi od twórcy Rocky Restarts V cztery, Stevena V trzy jeden trzy, który no naprawdę bardzo mnie zaskoczył pozytywnie swoim projektem pierwszym. Mieliśmy już jakąś małą zajawkę projektu, a teraz została zapowiedziana pełna, pełna taki pełnoprawny opening trailer. Trwa on dwie minuty, oglądam go po raz pierwszy z wami, więc za chwilę będę miał swoje pierwsze wrażenia, tylko tak przeleciałem troszkę suwakiem, żeby zobaczyć, co tam się mniej więcej dzieje. I z tego, co widziałem, to rzeczywiście jest taki trailer z talentami, z całą obsadą, więc będziemy mogli małe teorie swoje porobić. Robię to tak dziko, jako dodatkowy materiał, bo pomyślałem, że zazwyczaj czekam na nie wiadomo co, na jakieś specjalne okienko. Ludzie czekają na reakcję, więc nadchodzę. Nadchodzę po prostu. Z tego, co widziałem, twórca dopisał tylko w opisie, cały filmik ogólnie znajdziecie w moim opisie, więc zerknijcie tam koniecznie. Twórca pisał w opisie, że prawdopodobnie nie jest to jeszcze tak jakoś blisko tego wykończenia całego projektu, aczkolwiek on myśli, że na pewno w dwa tysiące dwudziestym trzecim pojawi się chociaż prolog, no i pewnie coś więcej, ale że jeszcze parę miesięcy potrzebuje, żeby ten projekt tak wystartował, ale już go zapowiada. Także to jest bardzo dobry znak. Myślę, że jeżeli ktoś już się czuje na tyle pewnie, żeby trailer wstawiać, to raczej jest to dobry, dobry prognostyk. Więc obejrzmy to. Na początek obejrzmy raz po prostu bez, bez większego stopowania, potem sobie postopujemy i po, e, zostawiamy się. Okej, no ten charakterystyczny styl, nie wiadomo jak to jest. Ogólnie dlaczego tak robię, dlaczego komentuję, bo nie chcę, żeby YouTube się przyczepił, że oglądam filmik i nic nie komentuję, więc będę trochę zagłuszał, a potem już będziemy robić po prostu pauzę. O, ten ciekawa obsada. Szczególnie, że to jest jedna osoba z dwoma głowami, to jest porąbane. Podoba mi się styl. Okej, tu na razie nie zastanawiam się mocno nad tym. Mamy jakąś babeczkę. Ultimate Surfera. Okej. Fajne są przebitki. Ultimate e, nauczycielkę. Ultimate e, N, e, chyba środowiskowca, że tak powiem. Okej, przybiteczka kolejna. E, Ultimate e, Soothsayer. Szczerze powiedziawszy, muszę zobaczyć, co to jest, bo nie mam pojęcia, co jest Soothsayer. E, nie znam takiego słowa po angielsku. E, Soothsayer to chyba taki mówca jakiś, tak? Wieszcz. Wieszcz, czyli osoba, która coś obwieszcza, taka wróżbitka, ale nie do końca, taka bardziej e, skupiająca się na gadaniu. To jakiś drwal. E, modeler miniaturek. Okej, konkretne talenty. Ultimate e, designerka w, e, mody i to jest jedna z nich. A druga jest trenerką osobistą? <laughs> Co? E, Okej, tutaj kogoś bez talentu, bo nie było. Ultimate e, s, e, osoba, która troszczy się starymi osobami. Sorry, że pauzuję, miałem nie pauzować. Ultimate Aviator, czyli pilot.
Okej. A właśnie pilotka. Uuu, jakaś ładna. Ultimate e, pracownica fast foodów. Ultimate archeolog. Ultimate e, statystyczka. Ultimate e, doradca, e, z, jeżeli chodzi o relacje. E, śpiewaczka. Ultimate choreografka. <clears throat> Okej, okej. No to już wygląda more like uh, the things we like, prawda? To jest coś, co mono niedźwiadki kocha najbardziej, prawda? Oj, oj, oj. Dużo dobrego widzę, tak wam tylko powiem. Aha. Danganronpa Eternal Endings. Fanowski projekt przez e, Stevena V trzy jeden trzy. Voice casting jest otwarty, to jest swoją drogą. A, i tutaj mamy jakieś terminy, to chyba na ten casting, prawda? Od trzeciego grudnia do trzeciego stycznia. Słuchajcie, jeżeli znacie angielski i się czujecie dobrze, macie dobry sprzęt, walcie śmiało. Wiecie, że to jest fajna okazja, szczególnie, że to jest naprawdę obiecująco, zapowiadający się mniejszy może od Eden's Garden, czy też e, jakiegoś takiego e, Shattered Hope projekt, ale naprawdę fajny. Ja na przykład jestem prawdopodobnie największym fanem w Polsce tego, tego twórcy, bo naprawdę jestem zaszokowany mega pozytywnie tym, jak on świetnie e, poprowadzi fabułę, jak na wiele fajnych e, decyzji fabularnych się po, e, pokusił. Przeanalizujmy teraz to trochę spokojniej, też żeby to nie zajęło dwustu godzin, ale tak po prostu. Okej, cały klimat w ogóle się kojarzy mi z jakimś takim też bo boskim klimatem, ta postać, która wisiała nad nimi. Fajne są przebitki, bo bardzo dużo dowiedzieliśmy się o gameplayu. Z samego tego, jak to wygląda. Zobaczmy raz jeszcze to. Okej, to jest ta pierwsza babka, ona jest Ultimate Mortician. Czy Mortician to nie jest babka, która pracuje w zakładzie, nie chciałem powiedzieć spożywczym, chodzi mi o zakład e, pogrzebowy. Boże, fatalna pomyłka. Tak, przedsiębiorczyni pod, pogrzebowa. Okej, wygląda, fajnie się zapowiada, ale e, serio, e, będę... E, wracam do domu z pracy, tylko pracy. Jeżeli bym mogła zostać dłużej, to bym to zrobiła, ale nie ma teraz e, powrotu. Crystal Willard się nazywa. Okej. Wygląda przerażono, szczerze powiedziawszy. E, tu coś jeszcze było? Przeanalizujmy wszystko, co mamy, tak naprawdę. To jest dwie minuty, które można wyssać. Ponieważ... A! Coś mi się tu klikało, a ja nie mogłem kliknąć pauzy. Ponieważ już kupiłaś bilet, jakiś David do nim powiedział. Mhm. Tutaj mam surfera, Fernando Gomeza, raczej sportowy talent. Widzimy teraz przebitkę z... W ogóle w lewym górnym... W tamtą stronę, dla was. W lewym górnym mamy jaki, jaka melodia leci, to fajnie, może będą soundtracki jakieś. Normal Nightmare brzmi jak Jakby to miało być coś oryginalnego. Zresztą sama muzyka w trailerze może jest prosta, ale jest oryginalna. W sumie dosyć klimatyczna. Mamy przyglądanie. To, co mi się bardzo podoba w Eternal Endings, to jest to, z jakim, z jaką gracją wygląda przyglądanie domów. To nie są takie plansze jak w Rompie w większości, poza tam na przykład korytarzem w pierwszej części. To jest raczej coś w stylu otwartego po prostu yy, obiektu, gdzie możemy chodzić cały czas. Super. Vivien Wright, o, Wright, Ultimate nauczycielka, wygląda jak taka nauczycielka, taka wygląda jak, jak, jak taka jakaś z polskiego serialu. Anusia jakaś czy coś. E, Mulilo e, Niren, Nirenda, Nirenda, Nirinda? Nirinda, może coś takiego. Ultimate e, działacz. Niektóre miejsca nie są dla ludzkich umysłów, to jest pewne. Może on wysłał mnie tutaj na, na coś tam. Okej, tutaj mamy... Czekajcie, bo to bardzo szybko leci. To fajna jest w ogóle przebitka. Widzimy, e, trochę po tym wygląda, to pewnie już było mówione, że ta właśnie babka z zakładu pogrzebowego to jest nasza główna bohaterka, bo mamy ją tutaj na bocznym ekranie. To jest w ogóle przebitka z prologu. Fajnie. I widać tutaj, jaką grafikę jakiś robi. No wiecie, jak ci działacze... Mm, skrajni działacze, oczywiście nie mówię, że to jest źle działać dla środowiska, ale patrzę, że e, on będzie takim chyba skrajnym, który będzie walił graffiti i tak dalej. No zresztą inaczej by pewnie nie dostał talentu. Okej, tutaj mam kolejną osobę. Jest to so, Soneczka Morozowa. Brzmi rosyjsko nazwisko. Ultimate i to jest właśnie ta wieszczka. E, fajny bardzo przypitka to z nią była. Bardzo ładny ma model, podoba mi się. Patrzcie tutaj. Widzicie? Taka spódniczka, taka ładnie wygląda, chociaż ma taką wredną twarz, tak bym to określił. <clears throat> Mhm, jest ten Ultimate um, twórca tych modelów, miniaturek. Chodzi o takie na przykład pewnie jakieś statki albo coś. Nazywa się Daniel Palson. Mhm. Francisca Rivera, Ultimate e, designerka. No ciekawie tutaj wygląda. To jest w sumie rzeczywiście widać od razu. Patrzcie, że ona jest zajebiście tak gustownie ubrana, ale z drugiej strony jest gigantycznie opakowana. E, powiem tak, ja nie chcę nic mówić, ale no trochę się boję. E, lżejszy głos. Adriana, czy ty jesteś ultimate wkurzaczem? Ponieważ serio, wkurzasz mnie w tym momencie. Ten lżejszy głos. Nie chcecie usłyszeć mocniejszy, ten głębszy. Ale głębszy to będzie pewnie coś w tym stylu. To będzie śmieszna postać do dubbingowania, w ogóle nie wiem, słuchajcie, w którą stronę to pójdzie? Podwójne morderstwo, podwójna ofiara, jedna zginie, druga będzie żyła, to chyba tak nie może działać u takich osób, nie wiem, nie znam się. Na pewno duże wyzwanie dla twórcy, ale po tym jak on wymyślał rzeczy w Rocky Restarts, jak dla mnie to będzie sztos. Trener osobisty. Tutaj mamy przeszukiwanie jakiegoś takiego biura. E, Naoyuki Arai nie ma talentu, ale wygląda takiego... Znaczy tu wszyscy na tym obrazie są zapłakani.
Petra Nightingale, e, Ultimate e, opiekunka do e, seniorów. Ciekawy talent bardzo. Yun e, Jung Hon, e, Ultimate Aviator, czy pilot. Przypomina mi od razu te, trochę, e, nie wiem dlaczego, ale jak na nią patrzę, pierwsze moje skojarzenie było takie, że skojarzył mi się z Aleksandrem z Rocky Restarts. Mm, Okej, zasada numer trzy to się prześwituje. Przemoc przeciwko komuś tam, e, przeciwko jakiemuś tam guardian, czyli takiemu e, opiekunowi, jest bardzo zakazana, e, więc trzeba bardzo unikać atakowania go. E, złość jest naturalna, e, naturalnym coś tam do śmierci, ale wyżywanie się na tych, którzy są wokół ciebie, nie jest dobrze odbierane. Okej. Tutaj mamy tego, tego White Eyed Boy. Aha, bo on jest chyba Azjatą. Tutaj jest jeszcze któraś zasada, czwarta. Zgłoś jakiekolwiek e, e, jakiekolwiek przypisane, nie wiem, więc co ciężko to rozczytać. Podejrzewam, że jakbym się bardzo skupił, bym to poszerzył. Chyba że trzeba zgłaszać jakieś rzeczy do swojego opiekuna przypisanego, czy będzie paru opiekunów. E, zostaniesz poinformowany, zanim e, spotkanie wystąpi. Zasady brzmią ciekawie. To super wygląda. Bonnie Clark, Ultimate e, pracownica fast foodów. Mhm. Jest też Ern, e, Ernest, e, Ernest, tylko że nie przez, jest to jeszcze A, to e, Ernest Mikolla, e, Ultimate Archeolog. Fajnie, bardzo fajnie, lubię ten talent. E, Taniri Anasari, Ansari, Ultimate Statystyczka. Chociaż nie lubię wybierać w przyszłość z planami, które jeszcze nie są nawet blisko mojej realizacji, aczkolwiek no muszę wam też wspomnieć, że widzę, że tutaj twórca zdecydował się na coś, na co ja się będę, nie wiem jak to nazwać, decydował, no nazwijmy to delikatnie, niczym jak z motyką na słońce, ponieważ ja też planuję bardzo zrobić multikulti obsadę. Planuję, żeby każdy praktycznie był z innego regionu. No i z czym to się wiąże? No się wiąże to z pewnymi takimi jakimiś delikatnymi chociaż dostosowaniami. Ja nie mówię, że tutaj każdy musi być totalnym jakby uosobieniem swojej nacji, ale są pewne rzeczy. To jest sporo researchu dodatkowego, który ja w sumie nie wiem dlaczego, ale planuję właśnie na siebie wrzucić. Widzę, że twórca też tutaj się zdecydował, bo wygląda, jakbyśmy mieli tutaj osobę jakąś Azjatę, tutaj wygląda ona, jakby była z kultury indyjskiej. Z drugiej strony mieliśmy tam no, przeróżne osoby, białe, żółte, czarne, no wszystko, po prostu wszystko, taki miszmasz. Ciekawe.
O, właśnie. Omar e, De Dembele. Dembele, no to brzmi trochę z jednej strony nie jak e, Afryka, tylko jak, jak kontynent. Nie wiem, nie znam aż tak dobrze państwa afrykańskie, więc trochę z, z, uogólniłem. E, on brzmi jak Francuz. Ultimate doradca co do, mm, co do relacji. Okej, mam też pokój z zegarami i jakąś, jakąś dziwną postać na obrazie. Zhao Ying, Ultimate śpiewaczka, mówiłem? I Janish Diol, Ultimate choreografka. Bardzo fajny talent swoją drogą. O, tutaj mamy cel Ultimate Aviator, narodziny dwudziestego trzeciego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. Uuu, czy to będą starsze czasy? Dzień śmierci jest też podany, nie wiem dlaczego. siedemnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego, wiek szesnaście. Mhm. Te, więc ja i moje dziewczyny się po pojawiłyśmy. Daj jej e, ni miły, taki wygodny domek. Na drugim miejscu. To do niej pasowało. Po dwóch latach e, oczywiście. I tutaj widzimy flagę e, Korei Południowej, nie wiem dlaczego, ale to chyba... Aha, bo tam na dole mamy w ogóle cały jakby wypis. Ja patrzę, że twórca chyba to nie, nie tak będzie wyglądało w grze. Mi się wydaje, że on trochę nałożył grafik, żeby nam dać takie podpowiedzi e, dodatkowe. E, przyczyna śmierci rozlanie plamy gorącego oleju. Może oni będą jakoś próbowali unikać e, swojej śmierci, którą mają podaną? Bo Eternal Endings to nie była przypadkiem ta gra, w której wszyscy są martwi od razu? Może mi się myli. O, co to było? To mnie interesowało już pierwszy raz oglądałem, co to jest? Tutaj widzimy w odbiciu kogoś, tutaj widzimy jakiś, nie wiem, łańcuch. Celestial Judge, to jest sędzia boski. Dużo ludzi jest niespełnionych. Okej, tutaj mamy rozkład, mamy Diligence Room, Humility Room, Chastity Room, Temperance Room. Wow, to brzmi trochę jak te pokoje tutaj, brzmią trochę, jakby to były pokoje związane z jakimiś takimi boskimi rzeczami. Diligence, Humility to jest chyba e, taka skromność? Czekajcie, Diligence. E, Chastity to na przykład jest czystość. Temperance to jest chyba wstrzemięźliwość. Diligence to jest pracowitość, a Humility to jest chyba skromność, o ile się nie mylę. Pokora. Ciekawe. Jakiś nagrobek. Crystal Willard. E, plakietka przy jej portrecie mówi matka Ira, e, która, e, której wiedza poprowadziła wielu w życiu i w czymś tam, pewnie w śmierci. A gdy tylko konstrukcja nowych pokojów się skończy, chciałbym e, w końcu zostać, wyjść z tego miejsca. E, to jest wyzwanie. E, oni chcą tam być z innych powodów. I skłamałabym, gdyby coś tam. Alto.
Kobieta, okej. No i to jest ta grafika bardzo taka mistyczna. Z jednej strony jakieś drzewo, zakazany owoc, z drugiej jakieś lustra i kruki. Te przybitki bardzo fajne. To jest super. Eee, i to jest jakby wyobrażanie sobie na swoim telefonie z kimś, a... Aha, ktoś się podnieca, to pierwsza osoba, że może pisać. Pisanie, to jest, to jest ta babka opiekunka do seniorów. Pisanie listów ze sobą, ale zamiast listów, które dochodzą w pięć tygodni, to te pojawiają się w dwie, dwa sekundy. To jest niesamowite. Ej! To naprawdę będzie rok, e, początek dwudziestego wieku, tylko oni będą mieli technologię zaawansowaną. Boże święty, to jest strasznie ciekawy pomysł. Nice. To jest niesamowite, chociaż piszą tak bardzo nowo. Oni się cieszą, patrzcie, jak ten, jak surfer wysłał emotki i mówi, że one się cieszą. To jest takie trochę boomerstwo technologiczne, ale w sumie urocze całkiem. Może będziemy dalej yy, rozmawiać poprzez mowę. Jesteśmy coś tam, w tym samym pokoju, aha, i to pisze ten, ten gostek, ten... O Jezu, nie pamiętam, jaki on miał talent. Wyleciał z głowy. On pod koniec był. Um, jaki on miał talent? Ten taki w czapeczce? Nie ten, nie ta, to zaraz będzie? O, ten o? E, to jest e, doradca do, do tych romansów. Oni się cieszą. Cóż, czy to nie jest niesamowite? Możemy komunikować się nawet gdzieś tam. Te przebitki super wyglądają. Pokój do tańca, to jakaś galeria sztuki, to jakaś abstrakcja, ten obraz chyba nawet rzeczywiście jest taki. Oj, to też wygląda jak obraz. A rzeczywiście. Boże, w sensie sama, e, samo to, co tutaj widać, daje nam tyle możliwości. To może być wszystko się dziać w obrazie, być jakąś abstrakcją. To może być jakiś czyściec. E, mamy czasy niby te, takie troszkę starsze, e, taką nowożytność powiedzmy, ale, ale też nie do końca, a z drugiej strony oni mają telefony, jakieś tam inne mechanizmy. Super to wygląda. Na pewno będzie pomysłowo, to już widzę, mam nadzieję, że będzie też e, dopięte do końca. I tutaj nie przedłużając, po prostu jestem ciekaw waszych opinii, co myślicie o obsadzie, co myślicie o całym trailerze. E, zapraszam do dyskusji, do komentarzy. E, no i cóż, e, czekajmy, czekajmy. Ja nie mogę się doczekać, na pewno ten projekt jest też jednym z takich czarnych koniów, które myślę, że bardzo zaskoczą, bo twórca naprawdę na mnie wywarł ogromne wrażenie po Rocky Restarts. Ogromne. I chociaż czekam na inne duże projekty, które nadchodzą, ten wygląda naprawdę super. Dajcie znać, co sądzicie. Nie zapomnijcie właśnie o zostawieniu jakiegoś y, komentarza, łapki. Zapraszam do opisu. Macie tam link do między innymi mojego Twitcha, gdzie streamuję od poniedziałku do piątku o godzinie siedemnastej. Zapraszam, żebyście wpadli i zobaczyli. No i cóż, to tyle, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło, no i hej, papa.